Cześć. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak się ostrzy i odpada, czyli albo się płynie pod wiatr bardziej, albo z wiatrem. Więc generalnie podstawa jest tak, jeżeli chcemy płynąć prosto, to trzymamy żagiel prostopadle do deski. Jeżeli pochylimy maszt w stronę rufy, czyli cały żagiel pójdzie w stronę rufy, deska zaczyna nam ostrzyć i będzie ostrzyła aż do momentu, kiedy stanie pod wiatr i się zatrzyma. Natomiast jeżeli będziemy chcieli odpaść od wiatru, czyli znowu nabrać prędkości, to wystarczy przechylić maszt do przodu i deska nam znowu odpadnie lekko od wiatru i ruszy. Generalnie chodzi o to, żeby wypośrodkować ten moment odpadania i ostrzenia, żeby znaleźć ten optymalny punkt, tak żeby nasz ten żagiel cały czas był ustawiony prostopadle i te ruchy, żeby były minimalne, a my żebyśmy płynęli tam, gdzie chcemy. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Pozdrawiam, Piotr Myszka.